Dlaczego pan jeździ Land Roverem?
Bo lubię ten samochód, jest niezawodny, dojedzie wszędzie, można w nim spać.
A gdzie już był pan tym samochodem?
Lubię wysokie góry, Andy, w Ameryce Południowej, Pamir, w Azji Centralnej, Kaukaz w Gruzji, Afryka.
A dlaczego akurat Defender?
Dlatego, że potrafi mnie zawieźć w piękne miejsca, takie miejsca, gdzie jest mało ludzi, można jechać czasem 2 dni i prawie nikogo nie spotkać, a poza tym z każdej wyprawy ten samochód wraca własnym kolorem. To